Witam w następnym odcinku. Tak jak w poprzednim zapowiadałem, jesteśmy w hałaśliwej Manili. W tym momencie jesteśmy w dzielnicy Malabon. Takiej um, części Manili oddalonej od centralnej części i od Makati i B G C. Chciałem wam pokazać trochę tę ulicę tutaj. Ale będę musiał podskoczyć do Bobiego, odebrać parę rzeczy. Nad Filipinami przeszedł tajfun, który no siał spore zniszczenia. Kiedy ten tajfun szalał, ja akurat byłem w Quezon City w Manili. To było takie miejsce, gdzie no niektóre strefy były podtopione. No ale poza Quezon City, no to w wielu miejscach doszło do powodzi. Samochody były zalane po, po szyby, autobusy do połowy wysokości, ludzie stali na autobusach i czekali na, na łódki ratunkowe, które po prostu ich zabiorą. Tam są już ulice zalane. Tak to wygląda. Tu jest taka strumień, który wpada do rzeki, więc możecie zobaczyć to, jak tam woda płynie i jak dzieci się taplają w wodzie tam na chodniku. Aktualizacja gdzieś po dwudziestu do trzydziestu minutach. E, no poziom się podniósł jeszcze bardziej. Tam już dalej, już tam. Przy tym budynku tutaj, który jest na rozwidleniu drogi, no to tam już jest zalane. Woda jest bardzo już wysoko i widać, że prąd jest naprawdę silny. No i woda coś ściąga ze sobą, no bo widzicie, że coś z tym prądem płynie. Nawet rzeka w Quezon City e, tak wzbrała i miała tak silny prąd, że, że statki czy łodzie, które na niej się znajdowały, były przez wodę spychane. Mm. I dachy, dachy łodzi uderzały nawet w, w mosty, wiecie, w dolną część mostów, takich przejezdnych, albo, albo, albo w filary podtrzymujące most. Więc mega nieciekawie. Udało mi się z Bobim zgadać tak, że on po prostu jutro moje rzeczy podrzuci gdzieś do Makati. Tam się spotkamy, jeśli jutro się będzie czuł lepiej, a jeśli nie, to będziemy, będziemy myśleć. Jeszcze parę dni tu jestem, więc jest czas. Czekam teraz na Graba do hotelu. Po drodze nagram wam to, co będę w stanie wam nagrać, ale będziemy jechać przez długą, dużą część Manili, bo to jest aż pięćdziesiąt trzy minuty autem stąd, gdzie jestem. A taki przejazd będzie kosztował jakieś pięćset coś, pięćset, pięćset coś peso. Good afternoon, sir.
Jest duża w ogóle różnica w okolicy. Ogromna między tym, co, co tam się działo, a tutaj. Ech, już nawet po samej ulicy widać, jak to wygląda. W tamtej części miasta to wyglądały takie mniejsze uliczki boczne, naprawdę jak, jak getta. No i tu widać, że nie było zalane aż tak, z tego co się domyślam. Tam to całkiem inaczej wyglądało. Dobra, ja się loguję do hotelu i pójdziemy na miasto, przejdziemy się. Zobaczę sobie blisko czego jesteśmy, bo przyznam szczerze, że nie klepiąc miejsca nie kierowałem się punktem orientacyjnym, tylko po prostu ceną i tym, żeby było blisko do centrum Makati w miarę. Dobra, szybko wam pokażę, co udało mi się za osiemdziesiąt złotych złapać. No, standard jest niższy niż to, co możemy dostać w Iloilo, moim zdaniem. Może trochę nawet wyższy niż na Palawanie, ale nie jest spoko. Materac jest wygodny, z tego co patrzyłem. Jest biurko z krzesłem, co w ogóle na Filipinach, tak jak wam mówiłem już w którymś odcinku, to nie jest najłatwiej złapać. Spoko, deska klozetowa jest, prysznic jest. <laughs> Nie ma, nie ma co, nie ma do czego się przyczepić. A okna są takie same jak w tamtym mieszkaniu w Iloilo, w którym się zatrzymałem na dłużej. Podładuję trochę baterię i ciśniemy. Przejdziemy się, zobaczymy, co się dzieje, może nawet podjedziemy bardziej w centralną część. Może nawet mi się uda kawałek nocnego życia złapać. Dobra, udało mi się wydostać i udało mi się znaleźć pralnię, chociaż była położona w innym miejscu niż Google Maps sugerował. A więc jest mało, mało komfortowo w koszuli, ale to ostatnia rzecz, jaką miałem czystą. Jesteśmy w Makati i kierujemy się w stronę Poblacion. Więc domyślam się po prostu, że to jest taka centralna, administracyjna część miejscowości. No i tam się kierujemy. O, a tu byłem z Bobim ostatnio, ale faza. Bez kitu znalazłem. To jest e, dwie takie uliczki z, z barami, z lokalami. Fajny klimat jest za dnia. Chyba gdzieś sobie siądę, wezmę coś Coś do jedzenia, jakąś kolację i, i się ściemni do tej pory. A nocą też jest fajny vibe tutaj. I może jakąś dziarkę bym sobie dzisiaj zrobił? No swoją drogą tatuaże na Filipinach są bardzo tanie. Naprawdę, bardzo tanie. Jeśli chcecie na przykład sobie zrobić większy tatuaż czy rękaw, no to e, cenowo polecam na pewno Filipiny. Jeśli chodzi o artystów, e, no to na pewno tak jak wszędzie różnie, ale patrzyłem niektórych na, na Instagramie, czy na Facebooku, czy na stronach e, ich studia tatuażu. Szukałem przez Google i niektóre naprawdę, naprawdę dobrze wyglądają. Tutaj w Makati jest jedno studio. I myślałem o tym, żeby się tam wybrać, podpytać o ceny, bo naprawdę robią dobrą robotę. Nie wspomniałem wam o temacie, który jest istotny, mianowicie bezpieczeństwo. Makati i B G C są bezpieczniejsze z tego, co słyszałem, szczególnie B G C. Podobno bardzo dużo e, osób umundurowanych tam pilnuje porządku i no jest po prostu wyższy poziom bezpieczeństwa. Niemniej jednak Manila jest miejscem, w którym bardzo często zdarzają się jakieś takie kradzieże, wiecie, jakiś portfel czy coś, drobne kradzieże, no to bardzo często. Więc tutaj, tutaj jak najbardziej trzeba, trzeba trochę bardziej uważać, bo może się to zdarzyć każdemu wszędzie. E, nie, nie martwmy się w innych częściach Filipin o to za bardzo, bo inne części są mega bezpieczne, naprawdę. Tak samo Iloilo, jak i cały Palawan e, z moich doświadczeń. Jedynie myślę, że można by było trochę uważać w niektórych miejscach w Cebu, e, no bo jednak zagęszczenie, zagęszczenie ludzi jest tam większe i jest większa przestrzeń na to, żeby coś takiego się stało. No, niestety wczoraj się za bardzo nie udało nagrać tego, co się dzieje na mieście w Makati nocą, bo zaczął padać deszcz, więc no i to taki mocny, więc no już zrezygnowałem. Przesiedziałem po prostu gdzieś w lokalu, wypiłem piwko i wróciłem do hotelu. Jesteśmy już w B G C w Manili. Pokażę wam hotel, jaki udało mi się klepnąć. Kosztowało to chyba dwieście za trzy noce, dwieście dziesięć dwieście trzydzieści złotych. No i pokażę wam, co można dostać. Lokalizacja jest całkiem spoko. Drzwi wejściowe, wieszaczki, tutaj takie o, modern. Stolik jest, lustro bardzo ładne. Stolik jest, a krzesła nie ma. Tutaj też jest taki stoliczek szklany. Ma teraz twardszy niż w poprzednim miejscu, ale chyba jest spoko. A, przepraszam, są krzesełka, takie taboreciki pod stoliki. Widok z okna, a, A C ważne jest. Widok z okna jest.
Nie napawa jakimś wielkim optymizmem, ale widać troszkę panoramy tam z tyłu. Mamy następny dzień, pogoda dopisuje, jesteśmy w B G C i mam zamiar się z wami przejść trochę, pokazać miejsce za dnia i postaram się też pokazać, jak to wygląda w nocy. Jesteśmy na takiej północno-zachodniej części Bonifacio Global City, bo tak akronim B G C się rozwija. Mam nadzieję, że mnie słychać, jest strasznie głośno. Um, I chciałbym też pokazać wam kontrast, jaki tu ma miejsce, e, no bo tutaj, gdzie, gdzie jestem, jak wychodzę z hotelu, no to ja tak jak za mną widzicie, tak to wygląda, więc nie wygląda to, nie wygląda to zbyt zamożnie, ale chciałem wam właśnie pokazać ten kontrast. Chciałem wam pokazać ten kontrast, że zrobimy sobie spacerkiem dosłownie osiem dziesięć minut. Sorry. I zobaczycie, jak sceneria się zmienia. Szybka, mała transformacja. Ściąłem się w miejscu Back Alley, widzicie za mną. Strzyżenie pięćset pięćdziesiąt peso. No z myciem głowy po strzyżeniu i z masażem e, ramion, szyi. Teraz e, przejdziemy się e, dalej po B G C. Spodziewam się, że tutaj ceny są trochę podbite, no bo widzicie, jakie to jest miejsce. Jest trochę mega bardziej modern niż inne części miasta. A co za tym idzie, ceny są wyższe.